Witajcie, z tej strony Cyrud, to jest kolejny odcinek z gry Half Minute Hero Super Mega Neo Climax Ultimate Boy. W ostatnim odcinku pokonaliśmy kilka misji, tutaj bodajże stąd zaczynaliśmy i zrobiliśmy 4. No i udało się. Mam. Rzeczywiście stąd tego strusia, jeżeli ktoś w ogóle to pamięta, to wypadły 3000 sztuk złota wypadło. No. Ogólnie jest to dosyć ciężkie, ale zapewnia większą obronę i trochę dodaje ataku, więc wydaje mi się, że się opłaci. Więc weźmiemy. Zobaczymy, jak to będzie się spisywać. Tak to nic innego ciekawego nie mam, więc lecimy dalej. <clears throat> Haha. Fajnie. Kolejny gość, który zna to zaklęcie całe zniszczenia świata i tak dalej, to gość, który te... Jak on się nazywa, ten co gra i węże wtedy tańczą. Cholera, nie pamiętam. Chyba że jeszcze lepiej, że to wąż umie. Bo nie za bardzo czytałem. Nie do końca rozumiem, o co chodzi, ale pogadam tutaj. Bo coś tam było o tym, że pustynia jest jakaś... Że coś mnie cofnie, coś. W sensie jak... Nie wiem, nie czytałem tego. Źle robię, że nie czytam. Zamyśliłem się. Dobra. Desert up ahead. Tak. Zła droga, to wtedy wracam do wioski. Okej. Dobra, weźmiemy wiadomo to. To na razie zignorujemy. Iron Sword. Może być dobre. Na pewno trzeba na razie podekspić. Bez levela nie ma co iść dalej. Jeszcze jedną grupę. Mam 5 stów, mam 5 stów. Dobra, to tak. To wezmę ziółkę jeszcze, kupię tego Iron Sworda. <clears throat> No lecimy.
Czyli trzeba pójść tędy. I prawdopodobnie tędy. A, dobra, nie docierało do mnie, o co chodzi im z tym kakti, a to o kaktusy chodzi. I'm Barbara, bla bla bla, around here. Dobra, grosze były potrzebne, no to tutaj pogadamy. Z nią pogadaliśmy. Jest gotowa do walki, chyba lecimy. Dobra. Aha. Tu jest więcej. Dobra. O, węży dużo. Dobra, bez problemu, jak zawsze. Dużo tego gówna było, ale łatwo padało. Tamtą wynająłem praktycznie tylko po to, żeby na pewno był achievement, jeżeli coś takiego będzie. Za to. Bo zwykle jest za właśnie wynajęcie kogoś i tak dalej jakiś achievement. Tak to by mi się nie opłacało, bo ja sobie lepiej radziłem z tymi wężami niż ona. Ogólnie ta gra jest dziwna. Aha, fajnie. Ani jednego achievementa nie dostałem. To znaczy jakieś tam odznaki są, ale niech będzie. Chrzanić. Ja się kiedyś pobawię w to wszystko. Może. Nie wiem, czy będzie mi się chciało. Dobra. Aha. Jeszcze kuna szybko, bo broni mamy dużo. Tutaj 5. Ło, dobre to. Ale 7, 22. Dobra, to weźmiemy, bo to ma mniejsze trochę obrażenia, ale ma tak dobrą celność, że przynajmniej wydaje mi się, że to celność jest i że to się opłaci. Znając życie, robię najgorszy błąd w moim życiu, ale nie pierwszy i nie ostatni raz. <laughs> Dobra, ten przynajmniej wygląda na normalnego jakiegoś gościa, który powinien umieć takie czary rzucać. Dobra, no to idziemy po informację do wioski, bo nie ma drogi do ten. Went west to research Weevil Castle. U, rapier. Wygląda na słaby. <laughs> Dobra, może ten coś będzie wiedzieć ciekawego. Get medicine. O cholera. Ej, ale tu chyba nie było w tej wiosce. O kuźwa. Chyba pierwszy raz przegram. Dobra, rozumiem, ale trzeba spróbować pójść tu. Bo jeżeli tutaj jakimś cudem jest. Dobra, bałem się, że nie ma. O! Aha. Dobra, no to lecę. Pewnie jednym z achievementów jest uratowanie wioski, tak jakby. Bo ona chyba gdzieś w 10. sekundzie jest uszkodzona. A, w 15 nie zdążyłem. Dobra, i po tobie. <laughs> Efekt jakiś tam te błyskawice miały, ale słaby. Oj, kliknąłem Enter przez przypadek. <laughs> Dobra, coś tam dostałem i ogólnie dużo się wydarzyło.
Co ja dostałem? Czy ja dostałem jakąś pieluchę? To mi średnio odpowiada. Ej, serio, to jest mocniejsze od tej zbroi? Boże. Dobra, niech będzie. Lecimy. Ja pieprzę. Jak coś takiego może być mocniejsze od tamtej epickiej zbroi? Beautiful Evil Lord. To jest jakiś elf leśny, rozumiem, tak? Dobra, na razie podekspić. Się pewnie jest, dobra. Co to? Lol. Dobra, trzeba trochę jeszcze dofarmić. Co wy tu macie? Tu macie ziółkę. Trzciny są. Dobra, chyba już trochę mniej, chociaż dalej chyba. <laughs> Western Forest. Nie, dalej ścinam. Można zobaczyć na zegarku na górze. O, dobra. Wróciło. Southwest. Dobra. Czyli tu.
Powiedzcie, że on jest mniejszy tak naprawdę, a to tylko do scenki go takiego wielkiego dali. Dobra, jakby był taki wielki, to bym się bardziej przeraził. Aha. Dobra, uratowaliśmy ją, więc jest spoko. Ten las podobno miał być dosyć, dosyć niebezpieczny i tak dalej. Chyba. No. Więc obeszło się tak trochę bez walki. Czy ten parasol to jest ona? Boże, co za rodzaj miłości. Czyżbyśmy szli gdzieś na jakieś zimowe tereny, skoro dostałem coś takiego? Okej. Rozumiem, że się będzie zbierało i tak na coś większego, bo tutaj już chyba druga czy trzecia osoba mi tak obiecuje, że się spotkamy, jeżeli będę potrzebować pomocy. Aha. Czyli z tego co rozumiem, to walczyłem z głównym bossem przez chwilę. To przyspieszymy.
Ile achievementów już dzisiaj zdobyłem? Ze 3? Takie steamowe? No. Spoko jest. Fajnie się w to gra. Mam nadzieję, że też przyjemnie w miarę się to ogląda. To jest takie dziwne, popieprzone. Ale to chyba sami widzicie. Dobra, to będzie już 11. misja. Dobra, nie ma co. Powiedzmy, że na tym skończymy odcinek. Więc co tu podsumowywać? Mógłbym podsumować coś fabularnie, więc właściwie to tak. Spotkaliśmy tego gościa, który prawdopodobnie będzie głównym bossem i ogólnie zyskaliśmy już któregoś sojusznika, takiego, który powiedział, że będzie z nami, jeżeli będziemy go potrzebować. Więc domyślam się, że w którymś momencie zbierze się taka gigantyczna armia, tak, no może nie gigantyczna, ale jak na mniej więcej widok pola walki w tej grze to będzie dosyć duże, tak pewnie z 10 czy 12 osób, znając życie. Bo co, już ze trzech chyba mamy, tak? Tamten z psem, ten tutaj, ktoś jeszcze czy nie? Nie pamiętam. Jeżeli ktoś jeszcze, to pewnie w tych pierwszych misjach by był. No ale dobra, nie ma co gadać. Więc to chyba na razie byłoby na tyle. Do zobaczenia w przyszłych materiałach. Dzięki za uwagę. Na razie i cześć.